Informacja do zadania od 5 do 7. Fosgen to trujący związek o wzorze COCl2. Jego temperatura topnienia jest równa minus 118 stopni Celsjusza, a temperatura wrzenia wynosi 8 stopni Celsjusza pod ciśnieniem 1000 hektopaskali. Fosgen reaguje z wodą i ulega hydrolizie, której produktami są tlenek węgla 4 i chlorowodór. Zadanie siódme. W temperaturze 25 stopni Celsjusza i pod ciśnieniem 1000 hektopaskali w 1 decymetrze sześciennym fosgenu znajduje się 2,43 razy 10 do 22 cząsteczek tego związku. Oblicz gęstość fosgenu i określ jego stan skupienia w opisanych warunkach. To jest zadanie, które wygląda troszeczkę tak, jakby pasowało tutaj użyć równania Clapeyrona, aczkolwiek jest to metoda troszeczkę dłuższa i wymaga pominięcia jednej danej z informacji, aby to równanie Clapeyrona faktycznie tutaj było niezbędne. Żeby obliczyć to możliwie jak najszybciej, bez względu na to, jakiej metody nie użyjemy, potrzebujemy na samym początku obliczyć masę molową COCl2. To będzie po prostu dla atomu węgla masa molowa wynosi 12 gramów na mol, dla atomu tlenu to jest 16 gramów na mol, no i mamy dwa atomy chloru, każdy z nich waży 35,5 grama na mol, więc to będzie 35,5 razy 2. I jak to wszystko sobie zsumujemy na kalkulatorze, to masa molowa COCl2 jest równa 99 gramów na mol. I teraz możemy jasno zauważyć jedną rzecz, że 1 mol cząsteczek tego COCl2 to jest dokładnie 6,02 razy 10 do 23 cząsteczek. To nie wymaga jakiejś wielkiej filozofii tutaj, tylko po prostu wiemy to z liczby Avogadro. I wiemy, że 1 mol waży 99 gramów, no bo to jest jego masa molowa. Więc ten 1 mol możemy sobie tutaj zamienić i podstawić zamiast tego, że 99 gramów tego fosgenu będzie stanowić tyle właśnie cząsteczek, tyle będzie się znajdować cząsteczek w fosgenie o masie 99 gramów. W takim razie, skoro mamy podane, że tych cząsteczek jest 2,43 razy 10 do potęgi 22, to pytanie brzmi, jaką masę ma faktycznie ten nasz fosgen? No i wyliczamy sobie z tej proporcji x, to będzie 2,43 razy 10 do 22 cząsteczek razy 99 gramów podzielone przez 6,02 razy 10 do potęgi 23. I teraz trzeba sobie to wszystko ładnie przeliczyć na kalkulatorze. Mnożymy 2,43 razy 99, dzielimy przez 6,02 i uzyskujemy, że jest to dokładnie 39,96. 10 do 22 podzielone przez 10 do 23 to jest po prostu tak, jakbyśmy odejmowali od siebie te wykładniki, czyli 22 odjąć 23 da nam 10 do minus pierwszej. 10 do minus pierwszej to jest po prostu razy 1 dziesiąta, więc łącznie daje nam to 3,996 grama No i możemy sobie to zaokrąglić po prostu do 4 gramów. Bardzo istotne jest tutaj, że pytają nas o gęstość. Gęstość to jest masa przez objętość. Masę sobie już wyliczyliśmy, ale my jeszcze potrzebujemy objętości. Wiemy, że tyle cząsteczek, ile wyliczyliśmy, ma masę 4 gramów i tyle cząsteczek znajduje się w jednym decymetrze sześciennym fosgenu. A zatem mamy tutaj już od razu wszystko, co potrzebujemy do wzoru na gęstość, bo gęstość to będą 4 gramy, które znajdują się w jednym decymetrze sześciennym. Nasza gęstość będzie równa 4 gramy na decymetr sześcienny. Co istotne, można sobie to oczywiście zamienić na gramy na centymetr sześcienny, ale to jest bardzo istotne, żeby tutaj nie popełnić błędu przy takim przeliczeniu, więc uważam, że nie ma co ryzykować. No ja zapiszę, że to jest po prostu 4 tysięczne grama na centymetr sześcienny. Wynika to z tego, że po prostu mamy 1000 razy mniejszą objętość, więc zarazem no 1000 razy mniejszej objętości będziemy mieli 1000 razy mniejszą masę. Stąd wynika to przekształcenie. Zatem nasz wynik to 4 gramy na decymetr sześcienny albo 4 tysięczne grama na centymetr sześcienny. I pojawia się jeszcze dodatkowo pytanie. W temperaturze 25 stopni Celsjusza i pod ciśnieniem 1000 hektopaskali fosgen jest. Mamy ustalić jego stan skupienia. Widzimy, że jego temperatura topnienia jest równa minus 118 stopni Celsjusza, a temperatura wrzenia wynosi 8 stopni Celsjusza. Więc moglibyśmy powiedzieć, że fosgen jest ciałem stałym w temperaturze poniżej minus 118 stopni Celsjusza, zaś cieczą w temperaturze od minus 118 stopni Celsjusza do 8 stopni Celsjusza. Powyżej 8 stopni Celsjusza natomiast fosgen będzie gazem. I to właśnie oznacza, że w temperaturze 25 stopni Celsjusza, która jest wyższa niż 8 stopni Celsjusza, fosgen jest gazem. A skoro jest gazem, to mamy możliwość zastosowania dla niego równania Clapeyrona. I jak tutaj można było sobie do tego podejść, bo też to zadanie dało się jak najbardziej rozwiązać równaniem Clapeyrona. Wystarczyło sobie wypisać wszystkie dane niezbędne do wzoru, który również jest podany w kartach wzorów, czyli PV równa się nRT. I dało się wyliczyć to zadanie zarówno podstawiając jako niewiadomą N, jak i podstawiając jako niewiadomą V. Niezależnie od tego, co podstawiliśmy, musieliśmy sobie wypisać wartość ciśnienia, wartość temperatury oraz wartość stałej gazowej. Ciśnienie wynosiło 1000 hektopaskali. Temperatura, i tutaj jest to kluczowe, że nie mogliśmy jej zapisać w stopniach Celsjusza, tylko musieliśmy sobie to przekształcić na kelwiny, a zatem to było 25 stopni Celsjusza plus 273 i w ten sposób uzyskiwaliśmy 298 kelwinów. Co do stałej gazowej, ona w kartach wzoru wynosi 8,314 tysięcznych, natomiast jest to jednostka joule przez mol razy Kelvin, która nie ma zastosowania maturalnie do tego, co z reguły jest tutaj podawane, czyli hektopaskale, i musimy sobie ją odpowiednio umieć też przekształcić, więc to było dodatkowe wyzwanie. 83,14 Hektopascal razy decymetr sześcienny przez mol razy Kelvin. Jeżeli równanie Clapeyrona nie jest w podstawie programowej, to też wątpię, żeby każdy maturzysta pamiętał dokładnie, jaka tu jest jednostka, dlaczego tak, a nie inaczej. No i teraz, jeżeli chcemy podstawić jako n niewiadomą, wtedy zakładamy sobie, że po prostu nasza objętość to będzie 1 decymetr sześcienny i podstawiamy wszystko wtedy do wzoru. W takiej sytuacji wyjdzie nam, że n to się równa, przekształcając wzór PV przez RT, czyli to się równa, idąc dalej, podstawiamy wszystkie wartości, czyli tutaj 1000 hektopaskali razy 1 decymetr sześcienny przez 83,14, no i przez 298 jeszcze kelwinów. No i na tej podstawie wychodzi nam, że ta liczba moli, która znajduje się w jednym decymetrze sześciennym, to jest dokładnie 403 dziesięciotysięczne mola. Jak sobie to przemnożymy razy masę molową, czyli po prostu wyliczymy, że masa to jest liczba moli, którą tutaj mamy, razy masa molowa, to wyjdzie nam, że jest to dokładnie 3,996 grama. Czyli widzimy, że jest to po prostu masa identyczna, jaką otrzymaliśmy w przeliczeniu z proporcji, no i to już dało się podstawić do objętości jednego decymetra sześciennego. Jak natomiast można było użyć równania Clapeyrona, zakładając, że V jest naszą niewiadomą, no pomimo tego, że było podane? Otóż w takiej sytuacji należało przyjąć, że liczba moli to będzie po prostu, no przykładowo 1 mol, tak jest najprościej, tak się też z reguły przyjmowało przy obliczaniu równania Clapeyrona. No i przekształcamy równanie tak, żeby wyliczyć V, to będzie po prostu równe nRT przez P. Czyli przeliczamy 1 mol razy 83,14 razy 298 podzielone przez 1000 hektopaskali. W ten sposób uzyskujemy wynik równy 24,78 decymetra sześciennego. Wiemy, że 1 mol tego fosgenu będzie miał masę równą 99 gramów, bo to jest jego masa molowa. W takim razie mamy masę, mamy objętość, możemy przejść do wyliczenia gęstości. Gęstość w tym przypadku, jak sobie przedzielimy 99 gramów przez 24,78 decymetra sześciennego, jest równa dokładnie 3,996 grama na decymetr sześcienny, czyli dokładnie to, co uzyskiwaliśmy bez przyjmowania jakichkolwiek zaokrągleń, dokładnie ten sam wynik. Wszystkie te trzy metody, które przedstawiłem dla obliczeń, czyli pierwsza metoda to jest proporcja, druga metoda to równanie Clapeyrona, w którym zakładamy, że naszą niewiadomą jest liczba moli, i trzecia to również równanie Clapeyrona, ale z założeniem, że niewiadomą jest objętość jednego mola gazu, są jak najbardziej prawidłowe. Oczywiście najprościej i najbardziej intuicyjnie i bez takich większych problemów można zastosować pierwszą metodę, czyli po prostu proporcje. Natomiast tak się składa, że bardzo dobrym pomysłem jest w tego typu zadaniach, jeżeli chcesz sobie sprawdzić wynik, spróbować rozwiązać je i rozkminić inną metodą i sprawdzić, czy też ten wynik wychodzi. Więc te równania Clapeyrona mogły się tutaj jak najbardziej przydać w celu zweryfikowania swoich obliczeń i sprawdzenia, czy nasz wynik faktycznie jest poprawny, przed oddaniem arkusza. Jeden punkt przysługiwał w tym zadaniu za obliczenia, zaś drugi za prawidłowe określenie stanu skupienia fosgenu. Czy w takiej sytuacji, w której tylko byśmy strzelili, że fosgen jest gazem, uzyskalibyśmy punkt? Tego dowiemy się w momencie publikacji schematu oceniania przez Centralną Komisję Egzaminacyjną.